Dzisiaj mam bardzo ciekawą ofertę pracy. Jest ona na obrzeżach Hamburga w systemie jednozmianowym. Szukam tutaj panów spawaczy M A G, którzy mają aktualne certyfikaty i bardzo dobrze radzą sobie z odczytem rysunku technicznego spawalniczego. Praca jest w systemie jednozmianowym, można też wykonywać nadgodziny. Spawa się w tym zakładzie skrzynie do szaf sterowniczych. Potrzebna jest tutaj osoba, która również potrafi rozmawiać w języku niemieckim w takim dobrym, podstawowym. Co ja mogę zaproponować Tobie za Twoje umiejętności? Oczywiście niemiecka umowa o pracę, oczywiście zakwaterowanie w pokoju jednoosobowym i oczywiście bardzo dobre pieniądze. Tutaj na przykład przy przepracowanych stu sześćdziesięciu ośmiu godzinach pracy, jeśli jesteś na przykład na pierwszej klasie podatkowej, to spokojnie zarobisz trzy tysiące sto euro netto. Jeżeli przepracujesz więcej godzin, to oczywiście otrzymasz większe pieniądze. Jeżeli jesteś zainteresowany i chciałbyś rozpocząć w najbliższym czasie, to wysyłaj do mnie maila z dokumentami, a ja potem do Ciebie zadzwonię i porozmawiamy o szczegółach. Natomiast jeżeli to nie jest ta oferta, na którą czekałeś, to zaobserwuj mój profil i oglądaj filmy, które wrzucam, bo każdego dnia umieszczam nowe oferty pracy. I może jutro, a może pojutrze zobaczysz tutaj coś specjalnego dla Ciebie.